Witam was w kolejnym odcinku, który nagrałem zaraz po nagraniu tego, w którym otwieram, znaczy kręcę tym kołem 100 razy. Ten odcinek będzie ciekawszy, bo będzie polegać na tym, że otworzę tą skrzynię kilkaset razy, prawdopodobnie 500. Jak na razie mam tych kluczy 227, wartych 5 milionów, ale idę sobie jeszcze kupić więcej, bo uważam, że opening za 200 jest trochę za mały i w sumie skoro te klucze nie są aż takie drogie, to bym mógł to powiększyć. Koniec, mamy 500 kluczy. No to teraz idziemy otwierać. Dobra, jesteśmy przy skrzyni, no to co, no zaczynamy. Zobaczycie, co będę w ogóle dostawać, bo tutaj tak zostawiłem ekwipunek w miarę czysty. No, równe 500, zaczynamy. Dobra, moi drodzy, całe 500 kluczy otwarte. No i huge nie wpadł. Niestety, nie ma. Jeszcze się upewnię. No, nie ma. Dobra, i to wszystko. No i z 11 milionów mamy, uwaga, 740 tysięcy. No szkoda. No ale chociaż co mogę zobaczyć, co z tego tak około trafi. Wy możecie zobaczyć właśnie, że 500 kluczy dało mi coś takiego. To była najlepsza nagroda ze wszystkiego. Fajnie, że dużo charmstone'ów wpadło, znaczy dużo, no 6, ale wpadło, jednak jest warte to 130 tysięcy. Wiele kluczy też dostałem za darmo przez masterkę. Tutaj było gdzieś, o tu, 5% szans na to, że zachowam klucz. No to się sprawdziło trochę. No, dzięki za oglądanie, szkoda, że nic więcej nie wpadło. Żegnam was.